Nie ma nic gorszego dla człowieka nad pychę. Rak ciała. Gdy ktoś zachoruje na tę straszną chorobę, ojciec Pio powiedział, że rak to jest choroba świętych, ale rak ciała właśnie jest często zbawienny dla duszy. Rak pychy pogrąża człowieka w piekielnym cierpieniu. Nienawiść, złość, nerwice biorą się z pychy i przeradzają się z czasem w różne też choroby ciała. To sami ludzie przysparzają sobie i innym najwięcej cierpień przez pychę. Człowiek nieraz czyni z siebie taką ofiarę w postaci swego cierpienia, a jakże często to właśnie cierpienie jest wynikiem jego własnej pychy, jego grzechu, jego błędu. Pycha niszczy każdego człowieka, niszczy również zdrowie wszystkim. Gdyby ludzie umieli kochać i chcieli bardziej kochać, byli pokorni, mniej by też chorowali. Dziś dla wielu wiara to często wiara w siebie tylko i w swoje możliwości. Chrystus uczy nas, jak żyć dla innych. Pycha nie pozwala też się dzielić z innymi, gdyż jest ślepa na potrzeby bliźnich. Owszem, może być i tak, że człowiek pyszny może dawać, może się dzielić, ale jak to robi? Robi to tak, aby wszyscy o tym wiedzieli, widzieli i chwalili. Jeżeli ktoś jest bardzo pysznym człowiekiem, nie walczy z tą pychą, krzywdzi ludzi, to skutki tego zła mogą być długotrwałe i może być tak, że ktoś za to zło nie zdąży na ziemi odpokutować. Pyszałek nie króluje długo. Pycha jest jak bumerang, gdyż wraca do pyszałka i zawsze jest groźna. Pycha to również liczenie tylko na siebie, ale też ile wtedy człowiek się sam naszarpie, namęczy, ile popełni błędów i jeszcze przy okazji uczyni wiele, wiele nieprawości. Pycha i egoizm nie pozwalają też słuchać. Słuchać też drugiego człowieka, słuchać przede wszystkim Chrystusa, bo samemu wie się najlepiej i często słyszy się tylko to, co się chce usłyszeć. Nawet wybierając pewne fragmenty z Ewangelii, czy przebierając w przykazaniach. To mi pasuje, tamto nie. To jest też pycha. Gdyby człowiek nie był taki pyszny, więcej by też wiedział.
Są też ludzie, którzy zdobywają taką ludzką wiedzę. Dużo się uczą, czytają, ale też w sercu potrafią zachować złość, nienawiść. To też jest pycha. Zdobywanie tylko wiedzy, by siebie wywyższyć nad innych, też jest pychą. Szatan nie może zwyciężyć jedynie człowieka pokornego. Dlatego próbujmy też to rozumieć, żeby